E, Witajcie, z tej strony Crisko i chciałbym Was dzisiaj zaprosić na odcinek z Cattle and Crops. Nie będzie to tradycyjny gameplay, tylko sobie raczej porozmawiamy o tej grze, e, jak ona wygląda w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czy jest sens się nią jeszcze interesować, czy jest sens płacić za nią, jak to wszystko wygląda. Mm, Jak możecie kojarzyć, około dwóch lat temu prowadziłem serię na kanale z tej gry. Skończyliśmy, zdaje się, na dwudziestu siedmiu albo dwudziestu ośmiu odcinkach. I niestety zostałem zmuszony do tego, aby przerwać nagrywanie z tego prostego powodu, że save mój już był na tyle rozbudowany, że niestety, ale gra strasznie, e, strasznie spowolniła i jakby przestałem przez to czerpać satysfakcję z gry, a zaczęło to być dosyć nieprzyjemne, niekomfortowe, więc jakby postanowiłem sobie odpuścić mm, i miałem zamiar do tej gry powrócić po jakimś czasie z nową serią, niestety jakby mając cały czas na świadomości, że znowu dojdę do tego etapu, gdy będę zmuszony mm, zaprzestać e, nagrywania serii, postanowiłem jednak tego nie robić. Mm, Troszkę czasu minęło, zdaje się, że już dwa lata i czas, żebyśmy się przyjrzeli tej grze, jak wygląda obecnie. Mm, Dlaczego akurat teraz? Mm, Powiem Wam, że śledzę sobie od czasu do czasu to, co się dzieje na Facebooku Cattle and Crops i to, co mnie troszkę zaskoczyło i też troszkę zaniepokoiło, to fakt, że od marca, od trzydziestego marca, kiedy to wyszedł ostatni update do gry, na stronie mm, Cattle and Crops nie dzieje się zupełnie nic, nie ma żadnego nowego posta, nic się nie pojawia, także jest to troszkę niepokojące, biorąc pod uwagę, że do tej pory jakby posty pojawiały się mniej lub bardziej regularnie. No ale jednak w tym choćby dwa tysiące dwudziestym roku było ich przez cały rok naprawdę bardzo dużo. Nawet w tym roku właśnie do, do tego trzydziestego marca też się ich troszkę pojawiało. Czy to były jakieś mniej ważne, czy bardziej ważne posty z jakimiś aktualizacjami, czy też informacjami o jakichś przecenach, no to, to jest osobna kwestia, no ale jednak coś się działo, a od tamtej pory jest totalna cisza. Także myślę, że czas się przyjrzeć tej grze, zobaczyć, na jakim etapie została ona do, do tego momentu. To, co rzuca się już na samym początku w oczy, gdy uruchomimy grę, to jest sekcja z samouczka, samouczkami, certyfikatami oraz scenariuszami. To jest jakby jedno miejsce i te trzy jakby podkategorie, one są ze sobą połączone. I o co tutaj chodzi? Mogłoby się pozornie wydawać, że to jest coś całkowicie pomijalnego i nie mającego jakiegoś takiego większego wpływu na rozgrywkę, a jednak jest troszkę inaczej. I już tłumaczę dlaczego. Otóż kiedyś były misje w, w Cattle and Crops i pomijając to, że one były strasznie zbagowane, były totalnie niegrywalne, często nie dało się ich w normalny sposób ukończyć, ponieważ A I jakby no, psuło po prostu to wszystko i, i no, misja była jakby nie do zrobienia.
I twórcy nie naprawiali tych misji, tylko je po prostu usunęli i zrobili wszystko od nowa. I samouczki, poza tym, że jakby sama nazwa mówi, że nas będą uczyć podstaw tej gry, mają też za zadanie jakby odblokować kolejne rzeczy w, w naszym save'ie, który prowadzimy z naszą normalną rozgrywką, czyli nie możemy pewnych rzeczy kupić, pewnych maszyn nie możemy kupić, nie możemy kupić pewnych ciągników, jeśli mamy to zablokowane właśnie w tej kategorii samouczków, pod które też podlega, podlegają certyfikaty oraz scenariusze. I działa to na tej zasadzie, że żeby odblokować certyfikaty, musimy odblokować pewne konkretne dotyczące danego certyfikatu samouczki, a żeby odblokować scenariusze, musimy odblokować pewnego, pewne powiązane z tym certyfikaty, więc to jest wszystko jakby częścią jednej wielkiej całości i żeby później właściwie móc kupić jakieś nowe maszyny, musimy mieć to wszystko odblokowane, ale też musimy pamiętać o postępie na naszym profilu gry, dlatego żeby nas było stać na te maszyny. Także tak, to, to jest dosyć istotne. I dlaczego to jest jeszcze ważne? Z drugiego powodu, mianowicie te misje, które wtedy były, one nas niczego nie uczyły. One miały charakter jakby przedstawienia nam danej możliwości, danej nowej funkcjonalności dodanej do gry. One się pojawiały wraz z, z jakimiś update'ami, czy to jak doszły sianokosy, czy to jak doszły żniwa, a, a nie, był, nie miały jakiejś takiej, wiecie, czysto teoretycznej i praktycznej wiedzy, raczej były takim miejscem, gdzie były przedstawiane nowe możliwości w grze. A tutaj jakby jest to bardziej zrobione technicznie, ale jest to zrobione w bardzo fajny sposób, jest to bardzo przejrzyste, bardzo jakby intuicyjne. Czasami mamy naprawdę długie formułki na temat danego, danej czynności, jaką wykonujemy w tych samouczkach. Widać, że ktoś to przemyślał. Jest to zrobione jakby z głową. I także często można znaleźć czy to jakieś filmiki podglądowe pokazujące nam, jak to ma wyglądać, co mamy zrobić w danym momencie, czy też jakby jakieś grafiki z tym powiązane, pokazujące nam, jak to, jak to ma wszystko wyglądać, tak, żeby nam bardziej zobrazować, co mamy wykonać, także to jest fajne. Z kolejną rzeczą jest jakby rozbudowana ekonomia gry, znaczy ekonomia, tak, myślę, że to jest ekonomia, ponieważ obecnie wszystko jest dużo bardziej skomplikowane, na przykład taka z pozoru prosta czynność, jaką jest nawożenie pola, jest tutaj dużo bardziej rozbudowana. I o co mi chodzi?
Chodzi o to, że nie jest to tak jak w farmingu, gdzie po prostu kupujemy jakieś, jakiś nawóz, wrzucamy do, mm, do rozrzutnika nawozu i, i jedziemy na pole, tylko jakby najpierw tutaj w zależności od tego, na jakim polu jesteśmy, musimy sobie to wszystko ładnie wyliczyć, jakie muszą być proporcje na dane pole, a to zależy od rozmiaru pola, od tego, co będziemy tam siać i zdaje się, że od stanu gleby, jeśli, mnie to, jeśli się nie mylę w tym momencie. Także to jest kolejna rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę. Jest to bardzo skomplikowane, przez to gra ma jakby dużo, dużo wyższy próg wejścia. Osobiście się troszkę przez to właśnie odbijam od Cattle and Crops, bo trzeba pamiętać, że w tej grze ekonomia jest dużo bardziej skomplikowana niż w farmingu, jak już wspomniałem, i jest dużo bardziej skomplikowana niż jeszcze dwa lata temu. Także jeśli ktoś gra w farminga i jest przyzwyczajony do tego, jak to wygląda tam, tak tutaj może się troszkę rozczarować w momencie, gdy się będzie musiał zderzyć z tym poziomem trudności, jaki tutaj ta gra prezentuje. Tym bardziej, że raczej nie znalazłem nigdzie opcji uproszczenia tego, żeby no to nie było takie skomplikowane, a też tutaj w Cattle and Crops nie zarabiamy takich sum pieniędzy, jak to wygląda, jak to ma miejsce w farmingu, gdzie po kilku godzinach już nas stać na jakieś fajniejsze maszyny. Tutaj, tutaj nie, tutaj się progresuje naprawdę bardzo wolno i jakby dużo czasu płynie, zanim będzie nas stać na coś więcej. W sensie jakby ta gra bardziej się skupia na symulacji samego rolnictwa, samego obrabiania tej ziemi, aniżeli na, na kupowaniu miliona maszyn. I właśnie odnośnie maszyn, w farmingu jest tych maszyn dużo więcej. Tutaj jeśli ktoś przyjdzie sobie z farminga, też będzie rozczarowany, bo tutaj nic się nie zmieniło na przestrzeni dwóch lat, zdaje się. Może doszły jakieś tam pojedyncze maszyny, chociaż nie wiem, nie interesowałem się tym tematem, a też nie za bardzo pamiętam, jakie były wtedy. I nie odświeżałem sobie tej pamięci, no ale obecnie to wygląda tak, że, no, że jest dalej mało tych maszyn i jakby ta gra nie stoi tutaj maszynami. Tu nie chodzi o to, żeby mieć milion ciągników, milion e, różnych marek e, maszyn na podwórku, tylko na, na samej jeździe, na samym czerpaniu przyjemności z, z obcowania z maszynami, z, z poruszania się po polach i tego typu aspektach. Mm, także tak. Mm, kolejną rzeczą, o której chciałbym porozmawiać, jest, są, są zwierzęta. Może pamiętacie, ja wtedy troszkę narzekałem na to, że są tylko byki, to to było dwa lata temu, przypomnę po raz kolejny. I niestety po tych dwóch latach nic się totalnie nie zmieniło. Dalej mamy tylko byki do, do dyspozycji, do, do hodowli.
Mm, podobno ma to się zmienić, ale czy się jeszcze zmieni, no to ciężko stwierdzić, bo już o tych zwierzętach to słyszeliśmy bardzo dawno temu. Mają być nowe zwierzęta, zdaje się, że jeszcze w tym roku, no ale nie wiem, biorąc pod uwagę, że od kilku miesięcy jest cisza, tak, od kilku miesięcy jest cisza, żadnej informacji, to ciężko stwierdzić, czy, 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 czy to będzie, czy nie będzie. Tak samo jest z multiplayerem, który y, też już był zapowiadany parę lat temu. Przypomnijmy, że pierwsze informacje o Cattle and Crops pojawiły się już w roku dwa tysiące piętnastym, więc no, to nie jest świeża gra. No ale niestety również multiplayera do tej pory nie ma. Hmm. Także też jest zapowiedziany, też ma być jeszcze w tym roku, jak możemy wyczytać ze strony Cattle and Crops, ale nie wiem, kiedy ten, ta oś czasu była aktualizowana, na ile to jest aktualne, <clears throat> jak to wygląda w tym momencie, także raczej bym na to patrzył z przymrużeniem oka. No, no i tak, wracając jeszcze do zwierząt, mimo że zwierzęta hodowlane to są tylko byki, to jednak możemy spotkać też innego rodzaju zwierzęta na całej mapie. Tak jak widzicie tutaj y, mamy zarówno naszego burka, który był już wcześniej, ale mamy też mruczka. <laughs> Tak, mamy mruczka. Mruczek jest troszkę leniwym stworzeniem, ponieważ możemy też znaleźć w naszym magazynie na zboże gdzieś tam myszkę, która sobie gdzieś tam przebiegała. Udało mi się ją dorwać. Przypadkiem, jak sobie po prostu chodziłem, zwiedzałem, to zobaczyłem, że no, czai się tam myszka, nasz gryzoń mały. No i czasami można też znaleźć jakieś zwierzęta biegające czy to po polach, czy gdzieś tam na drogach. Fajnie to wygląda, dodaje jakiegoś takiego smaczku, klimatu. Mały szczegół cieszy. Tak. Kolejną, kolejną rzeczą, o której sobie porozmawiamy, są jakby takie usprawnienia, może jakieś nowe rzeczy, które się pojawiły, czy to na mapie, czy, czy właśnie w systemie rozgrywki. I mam tutaj na myśli różnego rodzaju komputery, czy inne tego typu urządzenia. W naszym domu, tam gdzie idziemy spać, możemy się natknąć na komputer, który nie jestem pewien, czy on był wcześniej, wydaje mi się, że nie, a jeśli był, to nie był funkcjonalny. A teraz służy on nam do wcześniej wspomnianego jakby wyliczania poszczególnych proporcji naszej mieszanki z nawozami. Także jest to dosyć istotne miejsce. Kolejnym miejscem, gdzie można natknąć się na pewnego rodzaju technologię jest, jest silos, który też mamy przy farmie. Pokazuje on informacje na temat wypełnienia silosu kiszonką. Możemy tam też zakrywać, bądź też odkrywać tą kiszonkę. Podobny komputer znajduje się też w biogazowni. Możliwe, że gdzieś jeszcze można spotkać tego typu rozwiązanie. No to są dwa miejsca, gdzie ja się z tym, z tym zderzyłem, z tym spotkałem, także mm, tak. Kolejną rzeczą, którą chciałbym omówić, jest optymalizacja gry, bo jak już wspomniałem, w marcu wyszedł patch i ten patch skupiał się tylko i wyłącznie, zdaje się, na optymalizacji gry. Silnik gry został jakiś czas temu, zdaje się, też zmieniony. Nie jestem pewien, czy to było w tym update'cie, czy to było jeszcze wcześniej, no ale jakby tak, ten patch skupiał się na optymalizacji gry. I czy jest lepiej? Ciężko mi stwierdzić. Jak dobrze pamiętam, gdy nagrywałem serię dwa lata temu, miałem około sześćdziesięciu F P S-ów z kabiny i tam chyba troszkę więcej z zewnątrz. Teraz w kabinie mam około siedemdziesięciu pięciu, nie wiem jak to wygląda. Z zewnątrz mam powyżej stu albo około stu, coś takiego, od siedemdziesięciu pięciu do stu. O, to myślę, że są w miarę takie sensowne widełki. Tyle, że nie wiem jak to będzie wyglądało w momencie, gdy będę miał tych maszyn też więcej, czy to zostało poprawione, no bo jakby nie patrzeć, to był główny aspekt tego, dlaczego ja się od tej gry odbiłem, dlaczego musiałem z niej zrezygnować, mimo że mi się fajnie, fajnie grało. Będę to sprawdzał, na ten moment nie wiem jak to wygląda, to jest, mówię, jeszcze kwestia jakby sprawdzenia wszystkiego. Następną sprawą, jaką bym chciał omówić, jest kwestia modyfikacji, no bo jakby to, czy dana gra mm, cieszy się powodzeniem, to jest zasługa dwóch ważnych rzeczy. Kwestia optymalizacji i kwestia modyfikacji. Znaczy oczywiście są jeszcze takie rzeczy jak błędy, są takie rzeczy jak możliwości w tej grze, no ale wiecie, może być gra, która ma fajne możliwości i nawet ma jakieś tam błędy, ale gdy nie ma ani optymalizacji, ani nie ma modyfikacji, no to raczej jest skazana na, na, na śmierć. No niestety nie będzie się wtedy rozwijać, bo no tak, nikt nie będzie chciał w to grać, jeśli nie będzie miał do tego możliwości, tak? Ani nie będzie miał możliwości, żeby sobie jakby urozmaicić w jakiś sposób tą podstawową rozgrywkę. Więc jak to wygląda? Modyf- z modyfikacjami jest ten problem, że jest troszkę ich, jest kilkadziesiąt stron modyfikacji do Cattle and Crops na stronie specjalnej dedykowanej właśnie tym modyfikacjom. Tyle, że większość z nich jest raczej albo jakimiś usprawnieniami do istniejących już maszyn, a jak są to jakieś nowe maszyny, tutaj mam na myśli bardziej pojazdy, no to niestety one są strasznej jakości, zwłaszcza ze środka, więc no nie cieszą oka. Nie wiem, pewnie może jeśli ktoś jest mniej e, e, wymagający, to będzie pewnie się cieszył z takiego urozmaicenia, czymś więcej może powiedzieć, no dla mnie to jest troszkę takie bez sensu. Fajnie, że ktoś coś próbował, no ale niestety takich dobrych modyfikacji jest, jest malutko. Ale to też wynika właśnie z tego, że, że ta gra kiedyś miała strasznie słabą optymalizację, przez co osób grających było mniej i przez co niestety odbiło się to też na scenie moderskiej, gdzie po prostu nikt nie tworzył modyfikacji do gry, w którą gra tak mało osób i która cieszy się tak małą popularnością, także no niestety. Dużo jest modyfikacji z zeszłego roku, a jakby nie patrzeć, już mamy zaraz jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, także no rzadko się coś tam pojawia, niby są, ale no niestety. Kolejnym aspektem, który chciałbym poruszyć, to są właśnie perspektywy, w sensie czy tą grę w ogóle jest warto kupić w tym roku. Znaczy ona jest bardzo tania, to trzeba brać pod uwagę, ona kosztuje chyba niecałe pięćdziesiąt złotych. To jest mało, myślę. Znaczy jeśli ktoś jest świadomy tego, że to nie jest farming, że tutaj to wygląda zupełnie inaczej, w sensie, że to nie jest farming z, z glebą trzy D, bo, bo to nie. Jakby ta gra ma dużo więcej do zaoferowania, ale trzeba mieć tego świadomość, że to ona ma dużo więcej do zaoferowania, żeby do niej nie podchodzić jak do farminga z glebą trzy D. Ponieważ jakby tutaj cała, cały model rozgrywki jest inny i no mówię, ktoś może się mega rozczarować, jeśli oczekuje takiego luźnego modelu rozgrywki, jak to wygląda w, u konkurencji. Jeszcze wróćmy sobie może na moment do tej gleby trzy D, o której teraz coś wspomniałem. Jak to wygląda? Czy coś się zmieniło przez te dwa lata? Ponieważ niektórzy narzekali na tą glebę trzy D, mówili, że nie jest jakaś rewelacyjna, niektórzy mm, mówili, że jest fajna. Powiem tak, jeśli ktoś mm, porównuje tą glebę do takich gier jak Spintires, SnowRunner, tego typu podobnych, no to rozczaruje się, bo ta gleba nie wygląda tak fajnie, ale jeśli porównywać to do tego, co oferuje nam Farming, czy myślę, że jakakolwiek inna gra rolnicza, no to to wygląda dużo lepiej, jest przyjemne, na pewno sprawia przyjemność jeżdżenie w tej glebie, jest jakieś takie, no, w farmingu tego nie doświadczycie, to jest po prostu, po prostu jest przyjemne, jest jakimś takim urozmaiceniem, nie jest takie monotonne, takie nudne, można się w tej glebie fajnie zakopać, co też jakby trzeba pamiętać, że jeśli sobie ustawimy, ja to zauważyłem, że jeśli sobie ustawię w ustawieniach właśnie szczegółowość tej gleby trzy D, to wpływa to też na fizykę jazdy. I jeśli sobie dacie na najwyższe, no to wtedy ciągnik będzie miał problemy z jeżdżeniem po takiej glebie. Jeśli ciągnik będzie czy to słabszy, czy będzie jakieś, będą gorsze warunki atmosferyczne, będzie padać, no to możecie się liczyć z tym, że możecie po prostu nie dać rady ciągnikiem w polu.
Kolejną kwestią, którą chciałbym poruszyć, jest grafika, która dla wielu osób może być bardzo ważna. I jakby to trzeba przyznać, że niestety Cattle and Crops się troszkę brzydko starzeje, ale też pamiętajmy, że mimo wszystko ta gra już ma swoje lata. Została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku, w dwa tysiące siedemnastym roku wyszedł Early Access, wcześniej była dostępna w zamkniętej alfie, znaczy zamkniętej, trzeba było, tak, zamkniętej. Osoby, które kupiły grę z Kickstartera, miały do niej dostęp. Także od tamtej pory już wyszło kilka tych farmingów, kolejny jest w drodze, a Cattle and Crops jest ciągle to samo, tylko że ulepszane. No ale tak, mm, pamiętajmy, że to jest gra symulacyjna, mm, ale symulacyjna, a nie symulacyjna z nazwy, tak jak kilka symulatorów na rynku, czy to właśnie Farming, czy to Euro Truck Simulator, czy, czy, czy jeszcze jakieś inne pseudosymulatory. No Cattle and Crops jakby tutaj celuje bardziej w tą taką symulację nie tylko z nazwy, a trzeba pamiętać, że właśnie symulatory cechuje raczej słaba grafika, w nich nie chodzi o, o grafikę, tylko o, o możliwości, tak? O właśnie ten aspekt symulacyjny. Spójrzmy choćby na takie O M S I, O M S I dwa, gdzie no, ta grafika też raczej jest brzydka, a gra jest mega grywalna, mega przyjemna, a aspekty wizualne jakby schodzą tutaj na, na dalszy plan. Podobnie zresztą też jest choćby z symulatorami kolei, symulatorami lotnictwa, gdzie tam też zawsze w tych, im bardziej profesjonalny, jeśli to jest dobre określenie, ale im bardziej mm, zaawansowany symulator, tym gorzej on wygląda, no bo mówię, twórcy nie skupiają się tam na, na tym, jak to wygląda, tylko na tym, jakie doznania mm, oferuje obcowanie z danym, z danym produktem. Także to też trzeba mieć na uwadze, o tym trzeba pamiętać i tak, po prostu odpowiednie podejście. Więc odpowiadając w końcu na to pytanie, czy warto kupić, to jest kwestia indywidualna, tutaj nic się nie zmieniło. Gra jest na pewno dużo bardziej rozbudowana, dużo bardziej dopracowana niż dwa lata temu. Nie ma błędów, znaczy wiadomo, zawsze jakieś błędy się pojawią w każdej grze, ale tutaj jakby one się tak nie rzucają w oczy, w sensie jest ich dużo mniej. Ja się raczej z takimi nie spotkałem, może pomijając A I, które dalej potrafi jakieś rzeczy robić, ale to raczej zależy od tego, co my po prostu w danym momencie robimy w tej grze. W sensie, jak, jeśli miały miejsce jakieś błędy, problemy z pracownikami, to raczej one wynikały z tego, że ja wykonałem jakiś manewr, a oni się po prostu starali jak, w jakiś sposób do tego do, dostosować.
Mm, ale jak najbardziej też jest to teraz grywalne, nie walczymy z interfejsem gry, nie, walczy, nie walczymy z samą grą, nie walczymy z pracownikami, jak to miało miejsce kiedyś. Teraz po prostu możemy się skupić na samej rozgrywce, także tak, to jest, to jest akurat mega plus, bo przypomnę, że kiedyś, no to to było też, wymieniałem to jako mega minus, że jeśli ktoś oczekuje tego, że włączy sobie grę i będzie się świetnie bawił od pierwszych minut, no to może się rozczarować właśnie przez te błędy, jakie tam występowały, bo czasami mm, trzeba było poświęcić naprawdę bardzo dużo czasu na walkę z pracownikiem, żeby on wykonał tą czynność, jaką my chcemy, żeby on wykonał, bo po prostu coś tam zawsze szło nie tak i w sumie zamiast się dobrze bawić, no to poświęcaliśmy czas na walkę z pracownikiem, gdy często w tym czasie sami byśmy wykonali <laughs> daną czynność, zanim on to w końcu zrobi tak, jak być powinno. Teraz tego nie ma, teraz jakby można się skupić tylko głównie na przyjemnościach. O ile optymalizacja gry w dłuższym etapie czasowym na to pozwoli, ale mówię, to jest wszystko do, do zweryfikowania. Dobrze, dziękuję Wam bardzo serdecznie za, za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i dzięki, trzymajcie się i do następnego. Hej!